Mam pytanie, czy urzędnicy miasta nie mają co robić, tylko dawać przywileje dewiantom? Miasto potrzebuje mostów, potrzebuje ułatwień kierowcom, a nie dawanie przywilejom dewiantom, którzy często są pedofilami. Byłem
Bardzo pana proszę, przepraszam bardzo, bardzo pana proszę, żeby pana wypowiedź była pozbawiona elementów, które obrażają bądź niesmacznego.
niedawno na sprawie Kai Godek. Nie obrażają nikogo. Nieprawda, nie obrażają nikogo.
Jeśli pan będzie brnął w tę stronę, odbiorę panu głos.
Byłem niedawno... Poczekajcie, moment.
Państwo teraz zabierają czas swojemu koledze.
Czas mi zabieracie Państwo. Byłem też niedawno na sprawie Kai Godek, która została pomówiona o różne tam sprawy, których się nie da udowodnić. Siedział tam człowiek, który się określa jako LGBT, siedział na ławie z boku, podśmiechiwał się i tak dalej. Gdy wszedł na mównicę, zaraz udał skruszonego 36-letni mężczyzna płakliwym głosem rozpaczał, że ktoś go czymś uraził. Jeżeli dla takich osób, to są osoba chora psychicznie, nie radząca sobie w życiu. Jeżeli chcecie dla niej dawać prawa, to ja się nie zgadzam i tak samo my się tu, większość ludzi się nie zgadza. Nie ma czegoś takiego, zrównywania ludzi, którzy mają problemy z psychologią swoją, z ludźmi, którzy zakładają normalnie rodzinę. Przede wszystkim ten projekt jest konsultowany w składzie 13 kobiet i 2 mężczyzn. Już sam założenie tego projektu konsultantów już jest do bani. Już tu nie zrobiliście tej równości. Więc gdzie tu mówimy o jakiejś równości? Mam tu ze sobą flagę biało-czerwoną i chciałbym, żeby ta flaga wszędzie wisiała, żebyście w czasach propagandy, bo to jest nachalna propaganda, to co robicie w lipcu, czerwcu, nie było rozwieszanych kolorowych, sześciokolorowych materiałów, tak, bo to nie wiem, czy to jest flaga, to jest materiał. Ja ze swojej strony w czasie, chyba bodajże to było 2 lata temu, składałem wnioski do prokuratury na pana Jaśkowiaka, że dopuszcza do takiej manifestacji, w której schodzą roznegliżowani mężczyźni, goszczą dzieci i młodzież.
To jest coś strasznego.
W tej samej manifestacji nastąpiło też sprofanowanie symboli narodowych. Wszystko zostało odrzucone. Jeżeli tak to ma wyglądać równość, że wy pozwalacie na profanowanie różnych symboli narodowych, też tak samo podczas tych manifestacji dopuszcza się profanowania symboli katolickich. Gdzie to jest ta równość?
Marsz Trzech Króli się odbył się dlaczego? Bo nie było pieniędzy. Nara.
Przede wszystkim mieszkańcy są zagrożeni przez tą całą ideologię. Nie ma czegoś takiego, że nie wiem, na jakiej zasadzie ta ankieta dokładnie polegała. Z tego, co wyczytałem w projekcie, odbywała się ona internetowo, ale internetowo to można z drugiego końca świata nawet ją wypełnić. Musielibyście tak naprawdę tutaj ją w Poznaniu przeprowadzać, na ulicy. Jeżeli to ma być wiarygodna ankieta, tak? I też wśród młodych i wśród starszych. Bo młodzi ogólnie widzę bardziej są jakby urobieni, tak? Jest mniejszy procent patriotyczny. To, co jeszcze mi w tym projekcie się bardzo nie podoba, zrównano tam osoby poszkodowane, czyli osoby prawdziwie tam mają problemy w życiu, osoby niepełnosprawne.
Tak jak ja na przykład.
Tak, właśnie zrównano takie osoby z ludźmi, którzy uzurpują sobie jakieś prawa, chcą jakieś przywileje mieć. Jak tak można w ogóle zrównywać takie ludzi? Jeżeli na przykład osoba niepełnosprawna chce mieć ten, to dostaje ten, ma ten autobus niskopodłogowy, są chodniki obniżane, ale jeżeli taka osoba LGBT, jak ona tu się określa, chce mieć jakieś prawa, no to nie, to jest osoba chora. Osoba chora nie może mieć równych praw z osobami zdrowymi.
To konferencji to pamięć Samuela Huntingtona.
Mówicie też Państwo że się martwicie sprawami mniejszości i tak dalej, ale przecież w czasie pandemii to wyście chcieli prześladować i pan Jaśkowiak, panie prezydencie, chciał prześladować osoby niezaszczepione. To pan zmuszał ludzi to pan zmuszał ludzi, żeby pokazywali swoje certyfikaty, co jest zakazane prawnie. Nie wolno pokazywać swojej historii choroby.
Bardzo pana proszę, żeby nie mieszać wszystkich wątków, których pan chciałby z siebie wykrzyczeć.
Tak, ale to jest, powiązuje się też z równością.
I proszę pana w dalszym ciągu o język, który nie będzie naruszał praw innych i nie będzie mową nienawiści.
Nie narusza prawa innych. Nie narusza prawa innych. Martwmy też się o prawa nienarodzonych dzieci. Często się mówi, że ktoś jest tam, że kobieta jest zagrożona, ale dlaczego w tym momencie nie mówicie o tym dziecku, które jest tam w łonie matki? Ono też jest zagrożone życiem. To jest poczęty nowy człowiek. Musicie też o tym pamiętać. Tutaj jedna pani przed chwilą się używała Pisma Świętego, ale przecież w Piśmie Świętym w 4 miejscach jest. Jest obcowanie mężczyzny z drugim mężczyzną jest zakazane i piekło na taką osobę czeka.
Sodoma i Gomora.
Przypominam też, że była takie coś jak Sodoma i Gomora, tak? Jest to jest ta obłuda, tak?
I to jest rzecz, którą każdy w swoim sumieniu niech rozstrzyga.
Jeszcze taką jedną rzecz zwrócę tutaj już poza tym tematem. Pani Welseng, widzę, pokazała twarz zamordystyczną, gdyż powiedziała przed chwilą w sprawie walki ze smogiem, że chce zakazać wietrzenia mieszkań albo przymusić starsze osoby do niewychodzenia z domu. No wstyd, no wstyd, żeby takie rzeczy.
To jest tak dla pamięci jeszcze. Mam tu jeszcze ze sobą wasz pojęciownik równościowy. I co to jest skandaliczne? Hasło, wchodzimy na hasło heteroseksualizm. Jest to pojęcie odnoszące się do wszelkich praktyk, zwłaszcza dyskryminujących osoby LGBT. Czyli już wy z założenia w tym szmatławcu zakładacie, że każda osoba, mężczyzna kochający kobietę, już zakładacie, że ona będzie dyskryminować. Taka osoba może sobie być, mi tam nie przeszkadza ona w koalicji, ale jeżeli ona wyjdzie na ulicę i zacznie się rozbierać, albo zacznie nakłaniać, że to co ona robi, jest dobre, to ja przeciwko takiej osobie na pewno wyjdę na ulicę i będę protestował przeciwko takiej osobie. Przede wszystkim ta cała ideologia LGBT, którą wy tu próbujecie nam wmówić, ona jest, już ostatnie zdanie, tak, jest przeciwko, po prostu przeciwko miłości kobiety i mężczyzny, przeciwko zakładaniu rodzin.
Czas dobiega końca.
Jeżeli chcecie tak, i to jest ostatnie już autentycznie zdanie, jeżeli tak naprawdę chcecie zmienić coś w społeczeństwie, to przestańcie takie dawać ulice jak prawa kobiet, bo to właśnie różni społeczeństwo. Kobiety nie potrzebują żadnych praw kobiet, one mają przywileje. Dużo więcej przywilejów mają niż mężczyzn. Wchodzą do każdego pomieszczenia, zawsze się ich wpuszcza pierwsze, więc nie potrzebują prawa kobiet. To wy skłócacie społeczeństwo. Dziękuję.